Ile powinien zarabiać policjant? Od najniższego szczebla do powiedzmy najwyższego.
Ja uważam, że policjant powinien być wynagradzany za operacyjny.
Mhm.
Umawiam, nie chcę całej płaszczyzny mówić, dobrze? Uważam, że policjant operacyjny powinien dostawać dobre nagrody za wyniki osiągane w służbie. Czyli jeżeli zlikwiduje laboratorium amfetaminy, czyli jeżeli zlikwiduje dużą plantację marihuany, osiągnie taki wynik, który naprawdę jest godny pochwalenia się. To czasami widzimy w mediach, policja zlikwidowała i tak dalej. Fajnie, tylko ja zawsze się pytam. Albo inaczej, policjant prewencji skoczył do wody, uratował życie ludzkie. I ja widzę, za chwilę stoi w urzędzie miasta i od jakiegoś tam polityka dostaje deskę z grawerką, rozumiesz, i list pochwalny, a komendant tam mu kisi 5 stówek, masz tutaj, dziękuję ci za dobrą służbę, nie? No to jest, wiesz, uratował życie ludzkie, tak? No to jest coś niesamowitego. No a ludzie tego naprawdę nie docenią. Ja wiem, że zdarzają się błędy, gdzie policja potrafi przegiąć pałę i po prostu zrobić coś złego, doprowadzić do tragicznej sytuacji. Natomiast, no, bądźmy obiektywni. Potrafią ci ludzie życie uratować.
No dobra, to jak myślisz, jaka powinna być taka nagroda? Jeżeli wychodzimy z sześciu stówek, to takie nagrody powinny być w ilu tysiącach?